Kto wpadł na pomysł, żeby w 2025 roku wskrzeszać użytkowanie wieczyste?
Ktoś w rządzie uznał, hej, mamy problem z gruntami.
No dobra, ale co cię najbardziej boli w tym pomyśle?
Niesprawiedliwość wobec ludzi, którzy już wykupili mieszkania lub przekształcili je.
No tak.
Tak, no ci ludzie zapłacili pieniądze, załatwili formalności, poświęcili swój czas, przechodzili procedury, postępowania administracyjne, a teraz rząd mówi, wiecie co? Jednak wracamy do starego systemu.
W skrócie, dlaczego powrót użytkowania wieczystego to proszenie się o kłopoty?
To nie jest stabilny tytuł prawny. Kupujący nie chcą mieszkań na użytkowaniu wieczystym. No i jest to niesprawiedliwe. Przywracanie tego użytkowania wieczystego, no to jest jak powrót do kaset VHS, to obraz gorszy, przewijanie męczy, wszyscy już i tak mają Netflixa. Wiecie, gdzie jest w ogóle użytkowanie wieczyste, gdzie powinno się znaleźć?
Nie wiem.
W podręcznikach historii prawa. To jest mój postulat.
Kurde.